Reklama.
Spełnij noworoczne życzenie. Kup smartfon w niższej cenie. Przejdź do Play. Xiaomi Redmi Note czternaście Pro pięć G do pięćdziesięciu procent taniej. Najniższa cena z trzydziestu dni to tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz jedyne pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, bo w Play płacisz mniej.
Play. Wielka wyprzedaż w Media Expert, a do tego na produkty objęte promocją do trzydziestu rat zero procent i do kwietnia nie płacisz. R R S O zero procent.
Bo w Media Expert taniej masz.
trzy za dwa w Half Price. Kup trzy rzeczy z wyprzedaży, a wartość najtańszej wróci na kartę podarunkową Modivo. Tylko dla klubowiczów Modivo Club. Akcja do siedemnastego stycznia lub do wyczerpania zapasów. Half Price. Great brands.
Do nas pracowników Agaty napisała pani Zofia, że dziękuję za szafę Adbox, którą udało jej się idealnie wpasować do trudnej wnęki oraz bardzo funkcjonalnie skonfigurować jej wnętrze.
Dodała, że mąż powiedział, że sam by tego lepiej nie zrobił.
A i podpisała Zofia, żona stolarza.
Teraz w Agacie tysiące produktów kupuj do trzydziestu procent taniej. Do trzydziestu procent taniej, tak! Aż do trzydziestu procent taniej. Albo skorzystaj nawet z dwudziestu pięciu rat zero procent. Tylko do dwudziestego piątego stycznia. Szczegóły w sklepach i na agata meble kropka p l. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
W teorii z Castoramą robisz remont łazienki, a w praktyce dostajesz dwieście złotych na kupon. dwieście złotych za każdy tysiąc wydany na łazienkę w Castoramie. Akcja trwa do dziewiętnastego stycznia. Sprzedawcą produktów jest Castorama. Regulamin w sklepach i na castorama kropka p l.
Cześć, tu Bartosz Gleń, komentator Canal Plus. Już od wtorku kolejne hity UEFA Champions League, Inter kontra Arsenal i Slavia Praga kontra Barcelona. Nie przegap hitowych meczów i specjalnej oferty od Canal Plus. Zadzwoń cztery dwójki i pięć zer lub przyjdź do salonu sprzedaży Canal Plus.
Wkrótce wprowadzony zostanie K S E F, Krajowy System e-Faktur. Bezpłatną pomoc uzyskasz pod numerem dwadzieścia dwa sto dwadzieścia trzy dziesięć osiemdziesiąt. Ponad stu księgowych Infaktu czeka na Twoje pytania. Infakt. Pomagamy przedsiębiorcom.
Po reklamie.
osiemnasta trzydzieści, czas na fakty. Z nami Ewa Kwaśny i Bogdan Zalewski.
Zapraszamy. Papież Leon czternasty przyjął na audiencji rodziny nastolatków, którzy zginęli w pożarze w noc sylwestrową w miejscowości Crans-Montana w Szwajcarii. Cóż powiedzieć w takich okolicznościach? Jaki sens nadać takim wydarzeniom? Pytał retorycznie papież.
W pożarze, który wybuchł w Sylwestra w klubie alpejskim kurorcie, zginęło czterdzieści osób, a sto szesnaście, w tym dwie Polki, odniosło obrażenia. A teraz uwaga, zmotoryzowani, utrudnienia na S sześć w Zachodniopomorskiem.
A konkretnie pomiędzy węzłami Ustronie Morskie Kołobrzeg Wschód zderzyły się dwa samochody osobowe.
Nikt na szczęście nie ucierpiał, ale zablokowany jest jeden pas ruchu w kierunku Szczecina.
Z okazji trzydziestych szóstych urodzin radia R M F F M politycy wspominają swoje pierwsze kontakty z naszą stacją.
I oto gość Magdy Sakowskiej w popołudniowej rozmowie w R M F F M, szef gabinetu prezydenta Paweł Szefernaker przywołał z pamięci, jak jako świeżo upieczony poseł Prawa i Sprawiedliwości został w dwa tysiące szesnastym roku zaproszony do naszego studia.
Przypomniałem sobie to, jak jechałem do państwa, jak dziś, jak jeden z dziennikarzy, pan redaktor Balawajder, no, legenda radia R M F F M, zadzwonił z zaproszeniem do radia i bardzo to przeżywałem. Ogólnopolskie radio z wysoką słuchalnością. Życzę państwu tego, aby jak najdłużej państwo przekonywali do siebie Polaków, no także mówiąc o tych sprawach, które dla nich są ważne.
Dziękujemy. Kolejna ważna rozmowa jest już na naszej stronie internetowej r m f dwadzieścia cztery kropka p l.
Zapoznajcie się w całości. Warto. Magda Sakowska i Paweł Szefernaker, szef gabinetu prezydenta Karola Nawrockiego.
A nowe fakty na naszej antenie już o dziewiętnastej, czyli za niecałe pół godziny.
Tak.
Zajmiemy się sprawą warszawskiego przedszkola.
No bo R M F F M nie tylko informuje, także interweniuje w waszych życiowych sprawach.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.